Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś porozmawiamy o nowym trybie Flex Processing od OpenAI, który obniża koszty korzystania z modeli AI. Potem przeniesiemy się do świata mody, gdzie sztuczna inteligencja rewolucjonizuje projektowanie i sprzedaż ubrań, a na koniec omówimy premierę modelu Google Veo 2 do generowania realistycznych klipów wideo z tekstu. OpenAI wprowadza nową opcję Flex Processing, która pozwala znacząco obniżyć koszty korzystania z modeli AI w zamian za wolniejszy czas odpowiedzi i okazjonalne przerwy w dostępności. Nowy model cenowy skierowany jest do zadań niskiego priorytetu, takich jak testowanie modeli, wzbogacanie danych czy przetwarzanie asynchroniczne i oferuje stawki o połowę niższe niż standardowe. Flex Processing ma konkurować z tańszymi rozwiązaniami konkurencji, np. nowym modelem Gemini 2.5 Flash od Google. Jednocześnie OpenAI wymaga teraz weryfikacji tożsamości od użytkowników korzystających z modelu O3, zależnie od poziomu wydatków, co ma zapobiegać nadużyciom. Nowe warunki dotyczą także dostępu do funkcji streamingu i podsumowań w modelach rozumujących. Ten ruch to odpowiedź na rosnące ceny zaawansowanych modeli i presję ze strony innych firm oferujących bardziej ekonomiczne rozwiązania. Świat mody w 2025 roku coraz mocniej łączy się ze światem technologii, a sztuczna inteligencja odgrywa w tym procesie główną rolę. Algorytmy analizują trendy, dane sprzedażowe i preferencje konsumentów, by nie tylko projektować kolekcje, ale też skracać czas ich wprowadzania na rynek i dostosowywać ofertę do indywidualnych potrzeb klientów. Wirtualne modelki, jak Shudugram czy Lil Miquela, zdobywają kampanie największych marek, ponieważ są przewidywalne, nie mają emocji ani prywatnego życia, co eliminuje ryzyko wizerunkowe. Równolegle rozwija się segment zakupów online, gdzie AI i rozszerzona rzeczywistość umożliwiają przymierzanie ubrań bez wychodzenia z domu. Choć technologia coraz mocniej wkracza do mody, eksperci podkreślają, że kreatywność, emocje i autentyczne doświadczenia wciąż pozostają niezastąpione. Przyszłość mody to połączenie świata fizycznego i cyfrowego, gdzie człowiek i maszyna współpracują, a nie konkurują.
Google udostępnił subskrybentom Gemini Advanced nową wersję swojego modelu AI do generowania wideo Veo 2, który potrafi tworzyć 8-sekundowe klipy w jakości 720 pikseli, bazując wyłącznie na opisie tekstowym. Model ma być znacznie lepszy niż poprzednik w generowaniu realistycznego ruchu oraz szczegółów wizualnych, co przekłada się na bardziej płynne animacje. Użytkownicy mogą generować ograniczoną liczbę filmów miesięcznie, a gotowe pliki zapisywane są w formacie MP4 z możliwością natychmiastowego udostępnienia na TikToku i YouTube. Wszystkie nagrania oznaczane są cyfrowym znakiem wodnym, potwierdzającym, że powstały przy użyciu sztucznej inteligencji. Równolegle Google udostępnia też narzędzie Whisk Animate dla użytkowników Google One AI Premium. Umożliwia ono przekształcenie statycznego obrazu w ruchomy klip przy pomocy Veo 2. Oba rozwiązania dostępne są globalnie przez Google Labs i stanowią kolejny krok firmy w stronę popularyzacji AI w tworzeniu treści wideo. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.